Troska o zrównoważony rozwój, czyli taki, przy którym bierze się pod uwagę stan środowiska, ale też prawa obywatelskie i prawo pracy, to nasze wspólne zadanie. Właśnie dlatego w stolicy tworzymy Zielony Fundusz dla Warszawy. Co to takiego? To narzędzie, dzięki któremu we współpracy z prywatnymi firmami, ale docelowo także z mieszkańcami, będziemy mogli realizować jeszcze więcej zielonych, przyjaznych środowisku projektów. Projektów, które będą też cieszyły oko, bo przecież każde nowe drzewo, każdy park kieszonkowy, każda zielona ściana czy dach to kolejny piękny punkt na mapie stolicy. Z budżetu miasta na rzecz funduszu przekazaliśmy trzysta tysięcy złotych, ale już teraz mamy pokaźne grono firm, które zapowiedziały, że dołączą do grona darczyńców. Wspólnie budujemy stolicę pełną zieleni.